I dzwonimy 3 razy. Jak nie odbierze, jak będzie zajęty, jak będzie jakiś zrzucał nas, no to niestety.
Halo?
Halo, dzień dobry, dodzwoniłem się do pana Adama.
Tak, dzień dobry.
Cześć, z tej strony Nitro i chciałem ci powiedzieć, że zostałeś wygranym w loterii na samochód.
A jeszcze raz, chwileczkę, powtórzyć, bo coś przerwało.
Dzwonię do ciebie, bo w dniu dzisiejszym odbywało się losowanie na samochód i wygrałeś.
Tak, tak. Samochód.
Samochód, tak, <laughs> wygrałeś M2, no.
<laughs> O matko.
I córko.
Ech, czekaj chwilę, bo to trochę szok. <laughs> O kurde.
No.
Wow.
Ty stary, musisz samochód odebrać, bo jeszcze zawału dostaniesz.
Oddychać, oddychać tam trzeba.
<laughs> Nie, no nie, może nie. Super, ale się cieszę, zajebiście.
<laughs> No, więc chciałem, więc właśnie dzwoniłem ci to zakomunikować i już chyba po transmisji się tam jeszcze zgadamy odnośnie odbioru.
Jasne, jasne.
W tym tygodniu nie, bo wylatuję jutro, ale w przyszłym tygodniu jak najbardziej.
Jasne, a ja też wylatuję do pracy, będę dopiero początkiem grudnia.
A, nie będzie ci aż do grudnia?
No,
Okej, no dobra, no chyba masz czas.
Ale to formalnie też my uprzedzamy, że jutro wysyłamy potwierdzenie wygrania, tak? I to trzeba było pewnie odebrać, tak?
jasne. Mhm. A to będzie pisemne jakieś?
Pisemne, pisemne, oczywiście, że tak, tak, tak. My jako organizator...
Dostaniesz voucher, który musisz mi oddać za samochód.
Tak, dokładnie tak.
Mhm. A to będzie kurierem?
Dokładnie tak. Możemy wysłać kurierem, tak.
Kurierem, no.
Okej. No myślę, że będzie mógł to ktoś w moim imieniu odebrać.
Czas ma chyba do końca grudnia, żeby odebrać, nie?
Czas jest tak, ale tutaj jutro musimy wysłać tak, żeby to było odebrane, no to żeby wszystko się wydarzyło formalnie. I ja rozumiem, że pan ma więcej niż 18 lat, bo to całe szczęście, tak, bo to jeszcze jest ważny,
Mhm. Jasne. No 27.
Do pracy jedzie.
<laughs> Dobra, jedzie.
<laughs> ważny element.
No dobra, no to jak wrócisz z pracy, to się skontaktujemy.
No tak.
I do tego czasu też ci doprowadzimy felgi do porządku.
Jasne, super. No to ustalimy wszystko.
I samochód będzie na ciebie czekał w garażu.
<laughs> Ja nie mogę. <laughs>
Dobra, no to chyba tyle, nie?
Okej, super, okej.
Miłego wieczoru, znaczy miłego dnia ci życzę.
Jasne. No to później jakiś kontakt, możemy jeszcze coś jeszcze dogadać, co?
No masz mój numer, nie? Więc możemy się kontaktować.
To my też jako organizator też się skontaktujemy, tak, że powiemy, jak to wszystko powinno wyglądać, czy potwierdzimy adres, który mamy w bazie, czy to się wszystko zgadza.
Jasne.
No ale wygląda na to,
Okej, w porządku.
Że się zgadza.
że się zgadza, tak jest.
Okej.
No dobra, Adam, to trzymaj się i miłego dnia.
Super. Dzięki wielkie, wzajemnie, cześć.
Kurwa, ale się ucieszył. <laughs>
W szoku był.
No dobrze, czyli
Się poczułem trochę jak święty Mikołaj, co dzwoni z prezentem, nie?
tak jest, czyli formalnie mamy zwycięzcę, zwycięzca potwierdził to, co miał potwierdzić zgodnie z regulaminem, czyli mamy wybranego zwycięzcę i teraz tylko no, odbiór nagrody. Z mojej strony wszystko.
Dariusz? Pożegnaj się.
No dobra, no to trzymajcie się wszyscy i widzimy się o 20 na odcinku.